Siemanko, witajcie na kanale Silver Cat Studio. Z tej strony Asia, a dzisiaj egzotykowy floorwork, czyli rzeczy, które wykonujemy w parkiecie na podłodze. Możecie śmiało ćwiczyć je w domu bez rurki. Jeśli macie, przygotujcie buty, zróbcie dobrą rozgrzewkę i zaczynamy! Pierwszym elementem, który Wam dzisiaj pokażę, będą ruchy nóg, które pojawiają się w większości egzotykowych choreografii. U nas na zajęciach nazywamy to po prostu młynkami. Zacznijmy sobie od pozycji w podporze na przedramionach. Układam sobie ręce wzdłuż ciała i podnosimy nogi do góry. Staramy się, żeby nasze plecy były wyprostowane. Zaczniemy od ruchu. Jedną nogą wchodzimy do naszej pozycji wyjściowej na przedramiona. Unoszę nogi do góry i zaczynamy. Rotuję piętę na zewnątrz, kolano do środka. Ciągnę stopą mocno na zewnątrz, robię koło, otwieram kolano, stopa ciągnie do podłogi. Wracamy, pięta ciągnie mocno do pośladka, rotuję kolano do środka, stopa. Druga noga, ciągnę piętę na zewnątrz, robię kółeczko stopą, otwieram kolana, ciągnę stopą do podłogi i wracamy. Pięta, kolano, stopa. Jeśli udało Wam się to zrobić, spróbujmy troszeczkę szybciej. Kolanko do środka, koło stopą, otwieram, wracamy. Pięta, kolano, stopa. Jeśli udało Wam się opanować ruch jedną nogą, spróbujmy teraz dwie nogi jednocześnie. Wchodzimy do naszej pozycji. Rotuję kolana do środka, pięty mocno na zewnątrz, robię koło stopami, kolana na zewnątrz, otwieram nogi, wracamy, pięty do pośladków, łączę kolana, łączę stopy. I jeszcze raz. Kółko, otwieram, wracamy. Pięty, kolana, stopy.
Kolejnym elementem, który Ci pokażę, będzie wejście na bark. Jedną z rąk pokażę Ci z tej strony. Ustawiamy wnętrzem dłoni do sufitu i opieramy się na bark. Opieram rękę, opieram bark, opieram się delikatnie na głowie. Druga ręka znajduje się na wysokości klatki piersiowej. Wchodzimy na palce, jeśli mamy buty, to na platformy i ciągnę nogę po podłodze mocno po kole. Teraz zabieram rękę z podłogi, opieram sobie na biodrze, przechodzę na plecy, druga ręka również na biodra, ciągniemy nogi do góry. Zróbmy to jeszcze raz, pokażę Ci od drugiej strony. Opieram rękę, bark, głowa, druga ręka na wysokości klatki, wchodzę na palce, ciągnę nogę po kole, ręka, plecy, ręka, wyciągamy nogi do góry. Kolejnym elementem, który może Ci się przydać w egzotykowych choreografiach, będzie ładne zejście do parkietu. Oklęknij, podpierając się rękami i tak jakbyś chciała zanurkować do podłogi. Opieram sobie najpierw klatkę na podłodze, teraz wysuwam kolana, opieram brzuch. Twoje ręce powinny znajdować się na wysokości klatki piersiowej. Aby ładnie stąd wrócić, podciągam nogi pod siebie, ciągnę klatkę w stronę nóg, siadam na piętach, wychodzę i na końcu głowa. Młynki nogami, które już umiesz, możemy wykorzystać w jeszcze jednym, trochę trudniejszym przejściu. Ustawiamy się znowu, podpierając na rękach, wyciągamy jedną nogę prostą do tyłu. Jeżeli mam prostą lewą nogę, moja prawa ręka opiera się na przedramieniu na podłodze, dłoń skierowana na zewnątrz, łokieć pod ramieniem. Drugą rękę opieram przy kolanie nogi zgiętej. Wyciągamy prostą nogę do góry, zawijam piętę do pośladka i w momencie, kiedy będę rotować stopę na zewnątrz, druga noga zawija się pod siebie, siadam, ciągnę prostą nogę do góry.
Jeśli ten filmik Ci się podobał, koniecznie zostaw łapkę w górę i daj nam znać na naszych social mediach, tu albo tu, czy udało Ci się wykonać te figury i przejścia. Pamiętaj o subskrypcji naszego kanału i widzimy się już w następnym odcinku. Do zobaczenia, cześć!